Cześć! Dzisiaj nietypowo, ponieważ nie będziemy pracować w Power B I, ale będziemy pracować w Excelu. Tak jest, w Power Query w Excelu. Dlaczego? Ponieważ jeden z moich widzów zadał mi w weekend pytanie. Em, co miesiąc generuję sobie pliki, em, z danymi z programu księgowego. Te pliki co miesiąc w taki sam sposób obrabia, takie same wykonuje na nich operacje. I teraz zapytał, jak może to zrobić, aby nie musieć co miesiąc całej tej ścieżki tych wszystkich transformacji w Power Query powtarzać, tylko móc zaaplikować je do nowego pliku wygenerowanego za dany miesiąc. Także pokażę Ci dzisiaj, w jaki sposób stworzyć takie dynamiczne ścieżki do plików w Power Query za pomocą parametrów, które pozwolą na to, aby w bardzo prosty sposób zaktualizować źródło pochodzenia danych i wszystkie kroki, które tam wykonujesz w Power Query w edytorze zapytań, zaaplikować do nowych źródeł. Dlaczego to pokazuję? Ponieważ dokładnie w ten sam sposób możesz to zrobić w Power B I, też za pomocą edytora Power Query. I o tyle jest to przydatne, że możesz w prosty sposób przełączać się między em, źródłami plików, tak? Czy to będą pliki testowe, źródła testowe, źródła produkcyjne. Także tak jak zawsze, ja jestem Krzysiek z Clever B I. Dzisiaj dla odmiany nie uczę Ciebie, jak wykorzystywać Power B I w praktyce, tylko jak wykorzystywać Power Query zarówno w Power B I, jak i w Excelu. Komputer jak zawsze jest za mną. Do roboty. Hej, hej, hej! I tak jak mówiłem, dzisiaj nietypowo, ponieważ nie na pustej kanwie Power B I, ale w pustym skoroszycie Excelowym. Co możemy tutaj zrobić? Zacznijmy od pobrania danych, które chcemy przekształcić. Tradycyjnie w zakładce dane klikamy pobierz dane z pliku. Tutaj chcemy akurat ze skoroszytu X L S pobrać. I teraz na początek przygotowałem sobie specjalnie dwa foldery. W pierwszym folderze mamy plik z klientami dodanymi do systemu w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku. W drugim dokładnie taki sam plik, tylko z klientami dodanymi w lutym dwa tysiące dwudziestego roku. I teraz case jest taki, że chcemy przekształcić, dokonać przekształceń pliku styczniowego i potem podmienić po prostu samo źródło na ten z lutego. W jaki najprostszy sposób możemy to zrobić? Otwórzmy plik z klientami. Kliknijmy od razu przekształć dane.
Mamy ten plik otwarty, edytor Power Query, no znany nam wszystkim już z Power B I. Zróbmy tutaj kilka przekształceń. Powiedzmy, że chcemy kolumnę utworzoną, chcemy ją podzielić na datę i na godzinę. Czyli dzielimy ją sobie na spację. Tutaj zmienimy nazwę na data utworzenia klienta, godzina utworzenia klienta. Dodajmy sobie może jeszcze kolumnę niestandardową. Dobra. Tak jak widzisz, mamy tutaj te przekształcenia zrobione. Teraz w jaki sposób podmienić ten plik? Oczywiście mamy tutaj kilka sposobów. Pierwszy sposób, jeżeli mamy tylko jeden plik, no to sposób oczywiście najprostszy. Kliknijmy tutaj sobie na źródło i możemy zmienić to źródło. Zmienimy tutaj na zero dwa i OK. Odświeżmy. I tak jak widzisz, te wszystkie kroki, które wykonaliśmy poprzednio, teraz są wykonane dla pliku z klientami z lutego. No dobra, to jest sposób prosty w momencie, kiedy mamy jeden taki plik, jedno takie źródło, bez problemu można to sobie zrobić. Ale co jeżeli tych plików mamy kilka, czy kilkanaście, czy może nawet kilkadziesiąt i musielibyśmy klikać po kolei w każdym z tych plików, zmieniać to źródło? Oczywiście, że nie. Aby wykonać taką operację, możemy sobie przygotować to za pomocą parametrów. I już Ci pokazuję, w jaki sposób to zrobić. Zacznijmy od przejścia do edytora zaawansowanego Power Query. I tak jak widzisz, w pierwszej linijce mamy ścieżkę do tego pliku, który, z którego pobierane są dane. Skopiujmy całą tę część od nazwy dysku, w tym przypadku D, do ostatniego ukośnika. Kopiujemy i teraz musimy utworzyć nowy parametr. Kliknijmy tutaj w narzędziach głównych Zarządzaj parametrami, wybierzmy nowy parametr i nazwijmy go ścieżka. Ścieżka akurat w tym przypadku do folderu. I zmieńmy typ na tekst, ponieważ to jest tekst, i skopiujmy w tę wartość właśnie tę ścieżkę, którą przed chwilą do pliku skopiowaliśmy. OK.
Parametr już jest utworzony. Tak jak widać, wszystko tutaj się zgadza. Wróćmy do tego arkusza, który uruchomiliśmy na początku. Wróćmy do edytora zaawansowanego i teraz weźmy całą tę ścieżkę, którą tutaj mamy, usuwamy. Zostawiamy tylko nazwę pliku. Tę nazwę pliku zostawiamy w cudzysłowiach. I wcześniej, przed tą nazwą, wpisujemy nazwę naszego parametru, czyli w naszym przypadku jest to ścieżka oraz znak end. I w ten sposób to wygląda. Kliknijmy gotowe, nic się nie zmienia, ale teraz spójrz, jaką zrobimy magię. Jeżeli klikniemy w zapytaniach na tę ścieżkę i zmienimy to zapytanie, zmienimy tę ścieżkę z dwa tysiące dwadzieścia zero dwa do dwa tysiące dwadzieścia zero jeden i wrócimy do tego arkusza, to widzisz, wszystkie te kroki, które wykonaliśmy, wszystkie przekształcenia są już wykonane na tym naszym drugim pliku, tak? I analogicznie, jeżeli będą dochodziły nowe pliki, nowe miesiące, to możemy je tutaj sobie podmieniać. Dlaczego to jest istotne? Tak jak mówię, jeżeli mamy do czynienia z więcej niż jednym plikiem, ponieważ wtedy w każdym z tych zapytań możemy sobie taki parametr ustawić. Po podmianie tej jednej ścieżki w parametrze będzie pobierał sobie dane z tego folderu, o którym mówiliśmy, który tutaj sobie ustawiliśmy. Także mam nadzieję, że to wyjaśniło Ci parę rzeczy. Do zobaczenia następnym razem. Jak zawsze zapraszam do samodzielnego eksperymentowania. Hej!